I witam Was, to ja, mister Mychu. I w tym odcinku objaśnię Wam, jak wgrać piosenki do G T A trzy. No to zaczynamy. Pierwszym tak jakby punktem jest przygotowanie sobie przyna-, nie przynajmniej piosenek na komputerze. Ja sobie przygotowałem sobie oto takie trzy. Otwieracie folder, w którym znajduje się G T A trzy. Ja już mam taki. Szukacie folderu pod nazwą M P trzy lub u niektórych Music, ale raczej to jest M P trzy. Później przenosicie piosenki do folderu M P trzy. Wycho-, wychodzicie z M P trzy i możecie cieszyć się grą. Dziękuję bardzo, komentujcie, subskrybujcie. Na razie.